Nasza kolejka od ostatniego czasu znacznie się rozbudowała. Oto nadjeżdża niemiecka ciężka lokomotywa B R czterdzieści trzy z okresu wojny. Posiada pięć kół napędowych, trzy cylindry. Bardzo długi i ciężki parowóz. I cóż ciągnie ten nasz ciężki wojenny parowóz? Oczywiście ciągnie bardzo ciężki pociąg z transportem wojskowym zmierzającym na front. I za chwilę będziemy mogli się dowiedzieć, co też w transporcie wojennym frontowym się znajduje. A póki co jeszcze możemy się zorientować, że oprócz tego jeżdżą na naszym torze jeszcze inne ciekawe pociągi, o których opowiemy sobie kiedy indziej. I znów zbliża się nasza ciężka wojskowa lokomotywa. Z przodu posiada zrobiony z białych desek znak V od zwycięstwo. Tak Niemcy swoje parowozy wojenne z przodu oznaczali. Zwycięstwa nie odnieśli jednakowoż. I co wiezie nasza ciężka wojskowa lokomotywa? Oto na pierwszym wagonie czołg niemiecki Tygrys wagi sześćdziesięciu pięciu ton.
Proszę, jak posuwają się wszystkie tłoki i dźwignie parowozu. Na drugim wagonie jadą dwa niemieckie czołgi lżejszej wagi. Jeden z nich to czołg T cztery, a drugi czołg T trzy. Ciężko pracują tłoki i dźwignie sprzężonych pięciu olbrzymich kół parowozu. Na trzecim wagonie jedzie działo przeciwlotnicze kalibru osiemdziesiąt osiem milimetrów na platformie z kołami i kolejny ciężki czołg Tygrys. A w międzyczasie zbliża się do nas, o czym opowiem innym razem dokładnie, prawdziwy pociąg z Dzikiego Zachodu linii Baltimore and Ohio, co jest napisane tutaj na nim na tym. Proszę zwrócić uwagę, że świeci się światełko w wagonie w środku.
I znów kolejny raz zbliża się do nas ciężka wojenna lokomotywa. Cóż mieści się w czwartym wagonie? Same grubasy, które jedzą tłuste kiełbasy. No nie, nie całkiem tak jest. W tym wagonie po prostu podróżują żołnierze. Wagon jest pomalowany w ochronne kolory. Wjeżdża nasz ciężki pociąg wojskowy. W piątym wagonie podróżują dwa samochody ciężarowe dla żołnierzy. A pociąg z Dzikiego Zachodu ma światełko z przodu, latarnię na samej lokomotywie i świecący się w środku wagon. W szóstym wagonie podróżuje olbrzymia ciężarówka wojskowa kryta, a tuż za nim średni czołg Pantera z niemieckim krzyżem wojskowym. Cięcie. W kolejnym wagonie podróżuje lekki czołg czeskiej konstrukcji, a za nim specjalne podwozie czołgowe do wyciągania z pola bitwy uszkodzonych innych czołgów. Dlatego nie ma on wieży. Uuu.
I znów nadjeżdża nasz ciężki pociąg wojskowy. W przedostatnim wagonie podróżują oficerowie, bo to jest wagon osobowy. Oficerowie, jak wiadomo, muszą mieć większe wygody niż żołnierze. A co jest na ostatnim wagonie? Na ostatnim wagonie widzimy transporter opancerzony z karabinkiem maszynowym i kolejny czołg T trzy. A to, co jest na końcu, to nie jest bynajmniej W C, jak się niektórym wydaje, taka budka, <laughs> tylko po prostu budka hamulcowego, specjalnego kolejarza, który tam siedzi i w razie czego hamuje wagon. A dodatkowo, o czym jeszcze żeśmy dokładnie nie mówili, mamy tutaj na naszej kolejce zupełnie wyjątkową rzecz, a mianowicie prawdziwy pociąg pancerny. Parowóz, który jest opancerzony pancernymi blachami, opancerzony tender z węglem, wagon artyleryjski zbudowany z pancernych blach, posiada wieżyczkę z działkiem. Kolejny wagon, który jest wagonem desantowym. Tu są otwory, z których żołnierze mogą prowadzić ogień. I oczywiście też jeszcze posiada dodatkowo wieżyczkę do strzelania. Te wieżyczki są obrotowe. Można nimi kręcić.
A ostatni wagon ma na sobie samochód, który można z niego spuścić i zjechać na przeprowadzenie jakiegoś zwiadu. Ale o tym będziemy mówili dokładniej następnym razem. A teraz jeszcze może próbujemy zrobić jedno ujęcie z przyciemnionym nieco światłem, żeby było widać światełka, jakie się palą na tych wszystkich lokomotywach. Wszystko, moja droga, jeszcze powtórzyć raz trzeba. I pociąg zdąża na front. I dojechałby tam na pewno, gdyby nie to, że partyzanci zablokowali tory. I nastąpiło wykolejenie lokomotywy. I w ten sposób Niemcy stracili olbrzymią ilość materiału wojennego, bo nasi dzielni partyzanci nie puszczali takich pociągów na front wschodni. Koniec.